To jest w ogóle bardzo fajna animacja, jak oni z tej ziemi wychodzą. Idź, idź, idź sobie stąd, idź sobie stąd. Czemu ona teraz jest flirciarska? Co jest? No to wygląda trochę brutalnie. Cześć Wam! Dzisiaj pogadamy sobie o modzie mm, Sacrificial. Jest to w sumie jeden z jego najpopularniejszych modów, jeżeli nie najpopularniejszy, mm, a mianowicie Apokalipsa Zombie. Jest to mod przede wszystkim bardzo dobrze zrobiony i wydaje mi się, że też taki potrzebny, ponieważ nie wiem, przynajmniej ym, myślę, że wielu graczom y, trójki brakowało w czwórce właśnie zombie, y, które jak do tej pory nie zostały wprowadzone ani z dodatkiem, ani w grze podstawowej, ani z aktualizacją. Dlatego myślę, że jest to przydatne. Poza tym jest tutaj wiele dodatkowych opcji dosyć ciekawych, więc przechodzę już do Simsów i zaraz sobie przejrzymy wszystkie opcje dostępne w tym modzie. Ok, jestem już w Simsach. Teraz to, co musimy zrobić, to kliknąć na naszego Sima i wybrać tą opcję z Apokalipsa Zombie. Tutaj te opcje na razie są y, wszystkie zablokowane. Na przykład tutaj brakuje nam radia, takiej krótkofalówki. Y, tutaj też nam brakuje radia. Y, tutaj brakuje nam broni po prostu tej. Więc na początku sobie kupimy rzeczy potrzebne do przetrwania. I pojawia nam się mm, cała lista różnych gadżetów. Przede wszystkim kupimy sobie radio. Tutaj jest maska chroniąca przed infekcją przez powietrze. Tutaj jest jakaś broń. Tutaj są naboje do tej broni. Tutaj jest psikacz pierwszej pomocy. W przypadku ugryzienia przez zombie on pomaga wyleczyć tą ranę i, i zapobiec zakażeniu. Tutaj to jest taki spray, który po prostu zombie myślą, jak się tym spsikasz, że jesteś jednym z nich. For a long while, czyli przez dłuższy czas. Tutaj to jest to samo, tylko przez krótszy czas. No tutaj są różne pistolety. To jest serum mm, pozwalające na wyleczenie Sima, który się zamienił w zombie, a tutaj jest wirus, który zamienia ludzi w zombie. I teraz jak zacząć taką apokalipsę? Możemy albo mm, zarazić tym wirusem jakiegoś sima, który potem będzie zarażał innych, albo możemy zrobić coś takiego.
Klikamy na siły powietrzne, infect, czyli zakażamy wszystkich simów w danym dystrykcie. To kosztuje dziesięć tysięcy simoleonów i w tym momencie leci samolot, który właśnie z powietrza zrzuca tego wirusa. Do tego też się przydaje ta maska, która chroni przed tym. A tutaj jest, żeby wyleczyć wszystkich simów, ale jest też opcja taka, czyli słuchać jakiegoś, jakiejś audycji policyjnej yy, nagłej i w momencie kliknięcia, to jest event, jak widać, wydarzenie, yy, w momencie kliknięcia na to zaczyna się również coś w rodzaju apokalipsy, co prawda tylko kilku simów jest zarażonych, ale oni idą zarażać dalej, jeżeli się ich nie zlikwiduje. Więc możemy sobie wykorzystać tą opcję i zobaczymy, co się stanie. Mamy tutaj... Um, Okej, może najpierw... Ojeju. No właśnie. <laughs> Pojawiają się po kolei zombie. Y, kilka zombie, chyba trójka. To jest w ogóle bardzo fajna animacja, jak oni z tej ziemi wychodzą. Ojeju. Tutaj mamy informację o tym właśnie, że się pojawili. No, takie ostrzeżenie. Tutaj mamy zadania, czyli postrzelić trzech zombiaków, <laughs> ostrzec ocalałych. Czy tutaj będzie jakiś atak, atak na... Nie ma chyba tutaj żadnych simów, ale oni zazwyczaj podchodzą po prostu do simów w pobliżu i ich atakują, przez to tamci się zamieniają również w zombie. No dobra, ale na szczęście mamy możliwość zakupienia broni. Oczywiście możemy, oni tutaj już teraz mnie zauważyli. Oczywiście możemy ym, dać się zamienić w zombie, ale o, tutaj pojawia się nastrójnik od zobaczenia zombie. Coś w stylu jak od zobaczenia ducha. Mm, możemy postrzelić również tego zombie. Mm, czemu nie mogę? Czy ja nie mam nic z tego? Mam chyba. No dobra, a to, to co to jest? O, o, nas chce zaatakować. Następny. Idź, idź, idź sobie stąd, idź sobie stąd. Czemu ona teraz jest flirciarska? Co jest? <laughs> Dobra, czy ona ją postrzeli? Tak. No, to wygląda trochę brutalnie.
No i w tym momencie... Co tu się dzieje? A, reaguje na zombie. No i w tym momencie nasze zombie znika. Ojeju. No oczywiście możemy zlikwidować tych zombie, a możemy pozwolić, żeby całe miasto było zombie, bo to w sumie nic się wtedy nie dzieje. Co ciekawe, jeżeli macie zainstalowany ten mod i gracie dosyć długo, a nie używacie go w grze w ogóle, to po jakimś czasie simowym może po prostu ta apokalipsa się zacząć samoistnie, że po prostu jakiś sim się tak randomowo <laughs> stanie zombie. Ale nie musi tak być. Tak, ja tak raz miałam. Oczywiście ten mod można wykorzystać do bardzo wielu ciekawych scenariuszy w Simsach i jest on bardzo przydatny. Można sobie zrobić taką historię, że jest się tam grupką ocaleńców z apokalipsy i, i mamy mis- ma, ma się misję, żeby uratować świat przed zombie, żeby ich wyleczyć czy coś. Więc y, zostawiam Wam linka w opisie i dzięki za oglądanie. Oczywiście y, tutaj jest kilka opcji, których nie pokazałam, ale myślę, że możecie sobie zobaczyć to sami, bo no to też jest jednak frajda, kiedy odkrywacie sobie te opcje w modzie. Więc dzięki i możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, oraz subskrypcję i zapraszam do oglądania innych moich filmów.